Gramatyczne poniedziałki z Z W L T.
Dużo jest problemów z nazwami traw, roślin i jagód. Nie wszystkie one są nam znane. Czasami mają kilka nazw, które inaczej prezentują się w Polsce i nieco inaczej w Wilnie. I znowuż może to prowadzić do pewnych nieporozumień. Dostaniemy nie te jagody, które zamówimy, a więc zjemy nie te, które lubimy. Wszystkim nam są znane małe, granatowe jagody, które pojawiają się w środku lata i po wileńsku nazywamy je czernice. W języku ogólnopolskim wyraz ten istniał dawniej, ale w dziewiętnastym wieku zaczęto używać innych nazw. Czarna jagoda i borówka lub po prostu jagoda. W Polsce możemy więc jeść placki, lody z jagodami lub nawet smakowite jagodzianki, bułeczki z nadzieniem z jagód czarnych, jagód lub po prostu borówek. Sam wyraz jagoda ma znaczenie też bardziej ogólne, owoc wielu roślin, więc do identyfikacji naszych czernic jest mało przydatny. Wyraz borówka na terenie Polski określa czarną jagodę, czyli naszą czernicę, oraz drobne czerwone jagódki, które na Litwie też nazywamy borówkami. W Polsce na nie się jeszcze powie borówka brusznica lub borówka czerwona. A więc na Wileńszczyźnie mamy dwie bardzo klarowe nazwy na określenie tych jagód. Czernica to czarna jagoda, a borówka to czerwona. I nie mamy żadnego problemu z ich identyfikacją. Czy musimy więc wyrazu czernica przestać używać? To jest pytanie. Nie jest on błędny, pięknie natomiast podkreśla naszą tożsamość i łączy z miejscem, z którego pochodzimy.
Projekt współfinansowany w ramach sprawowania opieki Senatu Rzeczypospolitej Polskiej nad Polonią i Polakami za granicą.